Cześć, jestem Piotr z wuber i dzisiaj w kilku zdaniach wyjaśnię Wam, w jaki sposób przygotować do użytku i jakie funkcje posiada piła szablasta o modelu W R R S tysiąc siedemset. Żeby rozpocząć pracę z tym urządzeniem, musimy na początku zamontować brzeszczot. Możemy tutaj montować albo brzeszczoty do, e, cięcia drzewa, albo do metalu, zależnie od tego, e, jakie są nasze potrzeby. Żeby zamontować taki brzeszczot, odkręcamy śrubę, która jest na wrzecionie, wkładamy go i dokręcamy. Przez pociągnięcie brzeszczota upewniamy się, że jest dobrze zamocowany. Żeby uruchomić to urządzenie, wystarczy, że wciśniemy główny wyłącznik i ono zacznie działać. Mamy tutaj dodatkową funkcję blokady włącznika. Gdy wciśniemy tą blokadę i puścimy włącznik, ta piła cały czas będzie nam działała. Na włączniku dodatkowo mamy zamontowaną regulację prędkości obrotów i z dodatkowych funkcji, które dla Was przygotowaliśmy, e, i udogodnień, jest to gumowa rękojeść oraz regulacja stopki głównej. Żeby ustawić stopkę, skorzystamy z klucza, który mamy zamontowany przy przewodzie. Odkręcamy dwie śruby zabezpieczające tą stopkę i ustawiamy ją. Po ustawieniu tej stopki wystarczy, że dokręcimy, e, śruby, żeby ją zabezpieczyć. W tym materiale to wszystko. Jeśli macie dalej jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach poniżej i do zobaczenia następnym razem. Cześć!